Czas na siódmy odcinek serii, w której czekamy sobie na święta. No i widzowie, standardowo update'cik, śnieg póki co cały czas jest, więc jest szansa, że będzie w święta. A teraz otwórzmy sobie już nasze okienko numer siedem i mimo, że chyba wczoraj nie pytałem was o to, gdzie ono się znajduje, to dużo osób pisało, także fajnie widzowie, że tak piszecie i że mega angażujecie się w tą serię, bardzo mi się to widzowie podoba, cieszę się. No dobra, no to co, otwieramy okienko numer siedem, to musimy sobie tutaj przesunąć. Jak tutaj teraz będzie Mikołaj, to powiem wam, że zacznę myśleć, że to chyba jakiś błąd i pomyłka była wczoraj. Ale nie, jest coś innego i jest to figurka, mamy figurkę. Mieliśmy już widzowie chłopaka, teraz mamy dziewczynę. Tak się tutaj nasza figurka prezentuje, zaraz sobie ją złożymy. Chyba jakaś alpinistka to jest. Pewnie nie jeden szczyt górski już zdobyła. No to co, otwieramy sobie zawartość naszej paczuszki. Mamy kolejną figurkę, super. Myślę, że nie potrzebujemy patrzeć sobie na instrukcję i bez problemu sobie ją oczywiście złożymy, aczkolwiek pewnie i tak instrukcji nie dali, tak jak wtedy to było. Okej, to w ten sposób. Mamy dwie buźki, nie, mamy jedną. Okej, to dajemy tutaj. Teraz tylko jeszcze włosy naszej dziewczynie. Teraz jeszcze tutaj to, tutaj to. No i nasza alpinistka tak w zasadzie jest już gotowa i tak się prezentuje finalnie zawartość okienka numer siedem. Bardzo fajna, muszę wam powiedzieć, naprawdę bardzo fajna, podoba mi się. Musimy teraz jeszcze sobie dla niej wybrać jakieś miejsce. No i powiem wam, że chyba póki co postawię ją tutaj w tym miejscu. Ciekawe, co w takim razie będzie jutro w okienku numer osiem. Bardzo mnie to ciekawi, czy to będzie jakaś figurka, czy jutro już bez figurki. Zobaczymy, przekonamy się o tym już jutro. Musimy sobie jeszcze wrócić do jednej kwestii, a mianowicie do imiona tego renifera, bo dalej jest ono nieustalone. Padły dwie propozycje związane właśnie z imionami reniferów Świętego Mikołaja, więc zrobimy sobie głosowanie. Padła propozycja Kometek i Fircyk, także czy to ma być propozycja numer jeden, czy propozycja numer dwa? Po prostu napiszcie komentarz o treści jeden i o treści dwa, w zależności od tego, którą opcję, która się tutaj teraz wyświetla, wolicie. A no i ogólnie widzowie, dzisiaj miałem maturę próbną z matematyki, a powiadają, że matematyka to królowa nauk, więc <laughs> mam nadzieję widzowie, że mi dobrze poszło. Proszę, trzymajcie mocno kciuki, finger crossed, żeby naprawdę <laughs> dobry wynik był. A jeżeli chodzi o ten odcinek serii świątecznej, to będzie to już wszystko. Zostawcie, moi drodzy, łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole, jeżeli oczywiście wam się film spodobał. No i oczywiście widzimy się już jutro w kolejnym filmie, gdzie otworzymy sobie okienko, moi drodzy, w naszym kalendarzu adwentowym numer osiem. Także trzymajcie się, no i cześć!